Kim jest Scrooge? Scrooge to niezbyt przyjemny człowiek, samotnik, tak Charles Dickens pisze o nim. On tego właśnie pragnął, iść samotnie przez życie, odpychać od siebie wszelką ludzką sympatię. To, zdawało się, wybrał sobie Scrooge za cel i tej drogi się trzymał niewzruszenie. Kiedy przyszła Wigilia Bożego Narodzenia, Scrooge siedział w swoim kantorze przy pracy. Dzień był przejmująco mroźny, wietrzny, mglisty. Ludzie, chodząc po ulicach, chuchali w dłonie, bili ramionami o piersi. Drzwi pokoju były otwarte umyślnie, aby Scrooge mógł mieć na oku swojego pomocnika. Zziębnięty pracownik nie mógł podsycić ognia, ponieważ Scrooge trzymał skrzynię z węglami w swoim pokoju. No i nagle Scrooge usłyszał głos: wesołych świąt, wuju, niech cię Bóg ma w swojej opiece, zawołał młody, sympatyczny głos. Był to siostrzeniec Scrooge'a, który wszedł tak nagle i szybko, że Scrooge wtedy dopiero zauważył jego obecność. Co za głupstwa, mruknął Scrooge. Święta nazywasz głupstwem, wuju? Zawołał siostrzeniec. Siostrzeniec zaprasza wuja na święta, ten odmawia, tłumacząc, że żyje w świecie głupców wesołych świąt, do licha z wesołymi świętami. Czymże są święta Bożego Narodzenia dla ciebie na przykład, jeśli nie terminem płacenia rachunków, a zwykle wtedy jesteś bez grosza. Nie gniewaj się, wuju, przyjdź do nas jutro na obiad. Pojawiają się dwaj mężczyźni, poważni obywatele, którzy zdjęli kapelusze, stanęli przy biurku Scrooge'a i poprosili o datek dla biednych. Z okazji tak wielkiej uroczystości, panie Scrooge, z okazji tak wielkiej uroczystości, panie Scrooge, ludzie zamożniejsi nie uchylają się od wsparcia nędzarzy i wydziedziczonych, którzy teraz właśnie podczas silnych mrozów na wielkie są narażeni cierpienia. Alboż nie ma więzień? Przerwał mu Scrooge. Niestety mamy ich jeszcze wiele. A przytułki, domy pracy i domy poprawy, czy te instytucje przestały istnieć? Pytał Scrooge. One oczywiście istnieją. A zatem wszystkie te instytucje istnieją i są czynne? Są bardzo czynne. Chwała Bogu. Więc dlaczego, zdaje się mówić Scrooge, ja mam pomagać, skoro są już instytucje, które pomagają nieszczęśnikom? Proszę mnie wcale nie zapisywać na żaden datek, odpowiedział Scrooge. Scrooge wrócił do domu, no i zdarzyło się coś niezwykłego. Można powiedzieć pierwszy cud.
Nie ulega wątpliwości, że nie było nic szczególnego w kołatce wiszącej przy furtce tej bramy, chyba to, że była bardzo wielka. Pewne jest również, że Scrooge widywał ją każdego dnia rano i wieczorem podczas swego długoletniego zamieszkiwania w tym domu. Pewne jest wreszcie, iż tak mało posiadał w sobie tego, co się nazywa fantazją, jak może żaden człowiek w Londynie, więc wyłączając nawet członków parlamentów i Rady Miejskiej, należy jeszcze mieć na względzie, że Scrooge nie pomyślał o Marleyu ani przez chwilę od czasu, kiedy wspomniał o jego śmierci tegoż właśnie popołudnia. A teraz niechże mi ktokolwiek raczy wyjaśnić, jeśli zdoła, jak to się stało, że Scrooge, wsunąwszy klucz w zamek drzwi, zobaczył zamiast kołatki twarz Marleya. Tak, twarz zmarłego Marleya. No i narrator mówi, no, że mijalibyśmy się z prawdą, gdybyśmy stwierdzili, że Scrooge nic sobie z tego nie zrobił. No, przestraszył się. Ale szybko się opanował, odzyskał zimną krew, zapalił świecę i pomyślał, no, zdawało mi się. Ale duch Marleya nie odpuszczał. Nagle drzwi piwnicy otworzyły się z głośnym hukiem, a wtedy Scrooge usłyszał głośniejsze brzęczenie. Wyszło ono z piwnicy, zaczęło powoli wstępować po schodach, a wreszcie zatrzymało się przy drzwiach jego pokoju. Ależ to głupstwo, mruczał Scrooge. Nie wierzę, że mogę wierzyć, żeby to była rzeczywistość. W tej chwili pobladł z przerażenia, gdy owo coś brzęczącego, nie otwierając drzwi, weszło do pokoju i posuwało się zwolna ku niemu. Zamierający płomień na kominku wyciągnął się, zajaśniał, podskoczył, jakby wołając: poznaję go, to duch Marleya. Duch Marleya odbywał karę za to, że Marley za życia był skąpcem. Obowiązkiem każdego człowieka jest, ażeby jego dusza zjednoczyła się z duszą jego bliźnich i pozostawała w braterskiej z nimi łączności przez cały czas wędrówki ziemskiej. Ten, który obowiązku tego zaniedbał za życia, musi go wypełnić po śmierci. Duch jego po śmierci musi odbywać wędrówkę po świecie i patrzeć biernie na wszystko. Czyli za życia my musimy być blisko innych, blisko bliźnich, pomagać im, bo jeżeli tego nie zrobimy, to po śmierci nasze dusze się błąkają. Noszę łańcuch, który sobie ukułem za życia, odparł duch. Sam przygotowałem każde jego ogniwo, każdy łokieć tych kajdan. Włożyłem go na siebie dobrowolnie, dobrowolnie nosiłem, a teraz dźwigać go muszę przez wieczność. Ten łańcuch to jest skąpstwo. Jaki ty nosisz łańcuch, jaki ja noszę łańcuch, co nas krępuje. Nawyki, nałogi, Zło, którego się dopuszczamy, jakieś schematy, których się trzymamy. Już za życia my nosimy łańcuchy, kajdany. Dobrze byłoby je zrzucić, bo jeśli tego nie zrobimy, no to nasza dusza będzie się po tej ziemi błąkała. To jest takie współczesne spojrzenie psychologiczne, ale zobacz, że XIX wiek już ma takie spojrzenie na sprawy kondycji ludzkiej. Pisze o tym Dickens. Czy to Scrooge'a przekonało? No chyba nie, dlatego że duch Marleya informuje Scrooge'a, że pojawią się trzy duchy, trzy zjawy tej nocy. No i zobaczmy pierwszego z trzech duchów. Ku wielkiemu zdziwieniu Scrooge'a ciężki dzwon wybił 6, 7, 8 i tak dalej, aż do 12. Wtedy zatrzymał się. 12? To być nie może. Było przecież już po drugiej, gdy poszedł spać. Zegar mylił się. Lód musiał się dostać między jego koła i tryby. 12. A 12 to, jak wiadomo, godzina duchów. Dziwna to była postać tego pierwszego ducha. Niby dziecko, a jednak nie tyle podobne do dziecka, ile do starca widzianego przez jakąś dziwną atmosferę, która oddalając go zmniejszała do rozmiarów dziecka. Włosy rozwiane i spadające na ramiona i niżej jeszcze były białe jak włosy starca, gdy twarz, bez śladu nawet zmarszczek, miała cerę świeżą i rumianą. No i teraz mamy pokazaną przyczynę tego nieszczęścia Scrooge'a, tego, że on jest właśnie takim złym człowiekiem, ponieważ duch przeszłości pokazuje dzieciństwo Scrooge'a. I my widzimy, że jeżeli człowiek w dzieciństwie zostanie skrzywdzony, to to rzutuje na jego dalsze życie. Scrooge zakrył twarz dłońmi i zapłakał, poznał w tym upuszczonym chłopcu samego siebie. No i jaki był Scrooge w młodości? W dzieciństwie. Scrooge jest sam w szkole. Drzwi otworzyły się i mała dziewczynka, młodsza znacznie od chłopca, wpadła do szkoły, rzuciła mu się na szyję i całując go wołała: mój drogi, dobry braciszku. Przybyłam, mój kochany, żeby cię zabrać do domu, a żeby cię zabrać do domu, do domu, do domu. Dlaczego Scrooge nie mógł być w domu? Dlaczego był w szkole? No, wszystko przez ojca. Fanny mówi tak: ojciec jest teraz o wiele lepszy niż był dawniej. Dom nasz jest teraz miły jak raj. Pewnego wieczoru przemawiał do mnie tak łagodnie, że ośmieliłam się go zapytać jeszcze raz, czy byś mógł wrócić do domu. Odpowiedział, że możesz. Spędzimy razem święta Bożego Narodzenia. Fanny umarła zamężna i zostawiła dzieci, mówi duch. Tak, jedno dziecko. To jest właśnie ten siostrzeniec, który prosił, zapraszał Scrooge'a. Czyli dzieciństwo Jest kluczem do zrozumienia nas teraz. Ty jesteś w takim okresie, kiedy kończy się dzieciństwo, zaczyna młodość i możesz teraz już z perspektywy 13, 12 czy 14-latka spojrzeć na swoje dzieciństwo i zastanowić się, które doświadczenia wpłyną na ciebie. Ale czy my jesteśmy niewolnikami dzieciństwa? Czy można się wyrwać z tych negatywnych doświadczeń? Można, a nawet trzeba, ale wymaga to wysiłku i na pewno nie jest proste. Tak więc widzisz, że XIX-wieczna powieść jest bardzo współczesna, ponieważ dzisiaj psychoterapia zajmuje się rozwiązywaniem tych problemów teraz, bardzo często zastanawiając się, jak było kiedyś. I Dickens mówi nam, no nie było jeszcze wtedy psychoterapii, mówi nam, żeby się cofnąć i spróbować zrozumieć te doświadczenia z przeszłości. A w następnym odcinku opowiem Ci o duchu teraźniejszych świąt i przyszłych świąt i zobaczymy przemianę Scrooge'a, który jest, i teraz takie pojęcie z języka polskiego bardzo ważne, jest bohaterem dynamicznym, czyli zmieniającym się. Bohater dynamiczny. Ale o tym za chwilę.